Dzień dobry, witam. W minionym tygodniu ta prawotwórcza aktywność rządzących była nieco mniejsza, nawet powiedziałbym niewielka. Tylko jedna ustawa opublikowana, 16 rozporządzeń, jeden wyrok Trybunału, 18 obwieszczeń o tekstach jednolitych. Przy czym większość tych rozporządzeń dotyczy kwestii, które nie mają wpływu na sytuację prawną obywatela, dotyczą bardzo takich szczegółowych, technicznych kwestii. Tutaj na przykład może być rozporządzenie w sprawie przeszkód lotniczych, powierzchni ograniczających przeszkody oraz urządzeń o charakterze niebezpiecznym, czy rozporządzenie w sprawie Państwowego Rejestru Nazw Geograficznych, przy czym rozporządzenie to zawiera jedynie regulacje dotyczące tego, co w tym rejestrze ma się znaleźć, a nie konkretnych nazw. Omawianie zacznę więc od tego, co ciekawe. Wyrok Trybunału Konstytucyjnego został wydany w związku z zadanym Trybunałowi pytaniem, czy artykuł 91a ustawy Prawo budowlane w zakresie, w jakim penalizuje użytkowanie obiektów w sposób niezgodny z przepisami bez skonkretyzowania uregulowań prawnych, z naruszeniem których ustawodawca wiąże odpowiedzialność karną, jest zgodny z artykułem 2 i 42 Konstytucji. Oraz zapytanie dotyczyło też przepisów prawa międzynarodowego i tu Trybunał uznał, że przepis ten jest niezgodny z przepisami Konstytucji. Uzasadnienia tego wyroku jeszcze nie ma, natomiast chyba już teraz można domniemywać, znając orzecznictwo Trybunału, że naruszenie artykułu 2 będzie wynikiem tego właśnie, że przepis jest nieprecyzyjny, przez co narusza zasady prawidłowej legislacji, co z kolei godzi w konstytucyjną zasadę demokratycznego państwa prawnego. Natomiast naruszenie artykułu 42 będzie polegało w uzasadnieniu oczywiście na tym, że mówimy w tym konkretnym przypadku o przepisie karnej. Artykuł 42 ust. 1 Konstytucji mówi, że odpowiedzialności karnej podlega tylko ten, kto dopuścił się czynu zabronionego pod groźbą kary przez ustawę obowiązującą w czasie jego popełnienia. No i tutaj nieprecyzyjność przepisu może powodować w ocenie Trybunału to, że nie można skonkretyzować czynu, który podlega karze. Wyrok ciekawy, no tak jak mówię, to uzasadnienie to tylko moje domniemania, natomiast znając orzecznictwo wcześniejsze Trybunału, właśnie takiego uzasadnienia bym się spodziewał. Wśród rozporządzeń, tych, które można powiedzieć, że są istotne, to dotyczące zmian w ograniczeniach związanych ze stanem epidemii ogłoszonym na terenie Rzeczpospolitej, ale tutaj dużo się nie zmienia.
Obowiązujące ograniczenia przedłużono do końca lutego, z tym, że teraz otwarte już będą kasyna, częściowo kina, hotele. No znacie to Państwo zapewne, bo te rozporządzenia są na bieżąco omawiane w mediach. No, w związku z przedłużeniem tego okresu stanu epidemii przedłużono też okres nauki zdalnej. W związku z tym przedłużono okres pobierania zasiłku opiekuńczego oraz specjalnego zasiłku opiekuńczego. Minister rolnictwa wprowadził program zwalczania choroby Aujszkiego u świń. Trudna nazwa tej choroby, no podobnie jak poprzednie programy. Nie będę go omawiać. Minister Sprawiedliwości utworzył nową prokuraturę okręgową w Sosnowcu i w zasadzie to jest tyle ze zmian, które są warte wspomnienia. Reszta, zgodnie z tym, co mówiłem już na samym początku, są to zmiany o czysto technicznym charakterze, takie, które na przeciętnego obywatela nie wpływają i w związku z tym nie będę ich w dzisiejszym przeglądzie omawiał. Jutro bądź pojutrze tutaj na kanale pojawi się też film dotyczący nowej ustawy o wymianie lokali za grunty nabywane od gmin. To tej ustawie przyjrzałem się bliżej. Cały odcinek poświęcę tylko omówieniu tych nowych przepisów, a kolejny przegląd w przyszły poniedziałek. Do zobaczenia.